Cześć, jestem Iza Kusiak. Dziś zapraszam Was do salonu HOFF, gdzie przygotowałam najnowszą aranżację inspirowaną nowoczesną elegancją. Podstawą aranżacji są płytki gresowe Florim Authentics Luxe, inspirowane naturalnym trawertynem. Charakteryzują się subtelną kolorystyką, w odcieniu perłowym, realistycznym odwzorowaniem struktury kamienia oraz delikatnym użleniem, które nadaje wnętrzom ponadczasowy i luksusowy charakter. Idealna do zastosowania w nowoczesnych i klasycznych aranżacjach. Świetnie współgra z czarną armaturą Axor, ceramiką Laufen oraz dodatkami w postaci oświetlenia Aromas i IO Light oraz czarnego matowego grzejnika Kermi, które nadają charakteru całej aranżacji. Dajcie znać w komentarzach, jak podoba Wam się najnowsza aranżacja. Subskrybujcie nasz kanał, aby być na bieżąco z najnowszymi inspiracjami.